Wargaming okrada i oszukuje swoich graczy, starych graczy z 10-letnim stażem. Bezczelnie okrada i nie jest w stanie do końca sprawy rozwiązać. Złodzieje i oszuści.
Gdzie jest krzyż?
Złodzieje! Gdzie jest gold? Siema, z tej strony Żółty, a na dziś przygotowałem dla was nie tylko ja, ale z moimi kumplami film odnośnie obecnej sytuacji z World of Tanks, a dokładniej rzecz ujmując Wargamingiem. W pierwszy witam moich kumpli serdecznych Nexiu Fioleta, który strzela samym goldem. Witam cię serdecznie.
Всем привет.
Ej, nie tak, ej, przepraszam bardzo, wycinamy, halt! Oraz mojego drugiego serdecznego kumpla Pulpiego, który potrafi bardzo wiele rzeczy.
Chuja nic nie potrafię, ale witam.
No nie! Słuchajcie, bardzo ważna sprawa, teraz tak na poważnie, bo stało się coś, co nie spodziewałem się, że stanie się kiedykolwiek. Słuchajcie, wejdziemy sobie na grupę. Jest, mamy oficjalny monit od firmy Wargaming. Słuchajcie, przez kilka ostatnich tygodni Wargaming przetestował strategiczną rewizję swoich operacji biznesowych na świecie. Efektem jest decyzja, że nie będziemy posiadać ani prowadzić interesów w Rosji i Białorusi. No, powiem wam, że jak to pierwszy raz przeczytałem, to byłem trochę w szoku, ale przejdźmy dalej, bo to nie jest koniec. Słuchajcie, efektywnie od 31 marca firma przetransferowała swoje gry w Rosji i w Białorusi do lokalnie zarządzanej firmy Lesta Studio, które nie jest już powiązana z Wargamingiem, bo ogólnie właśnie to Lesta Studio było takim podwykonawcą bodajże, takim trochę, można powiedzieć, dzieckiem Wargamingu, a obecnie już nie, już się odcinają totalnie i właśnie w skrócie, serwery, jeżeli dobrze rozumiem oczywiście, poprawcie mnie, serwery rosyjskie World of Tanks przechodzą po prostu w prywatną firmę, jaką jest Lesta Studio, czyli bardzo podobna sytuacja do tego, jak wygląda na azjatyckim serwerze World of Tanks, czy tam chińskim bodajże, gdzie firmą taką, która jest główna od właśnie World of Tanks i tych serwerów jest Kongshong bodajże.
Tak. Mam mema tematycznego, wyślę ci film na PW. To jest POW, a argument husarzy, żebyś nie grał w World of Tanks, bo wspierasz Rosję.
<laughs> A tak na poważnie rzecz ujmując, Nexiu, co o tym sądzisz? Bo miałem dwie skrajne myśli. Pierwsza to była, że o kurde, naprawdę się dzieje, bo no przecież rosyjski serwer jest największy ze wszystkich w World of Tanks, nie? Jeżeli dobrze pamiętam.
Tak.
Tak, <laughs> dziękujemy za opinię. <laughs>
Jest 50 na 50. Albo Wargaming się w końcu skupi na Europie i będziemy mieć kurwa większą władzę nad zmianami w tej grze i nad tym, co się w niej dzieje, albo wręcz przeciwnie. Rosyjscy gracze znikną, to zniknie jakakolwiek kurwa moc społeczności Wargamingu i będą mieli nas jeszcze bardziej wyjebane.
I właśnie to jest ciekawe. Na początku tak samo myślałem, że ej, okej, nie jest to ciekawa sytuacja, ale może dzięki temu europejscy gracze będą ponad wszystko, że tak to ujmę, a nie jak jest obecnie z rosyjskimi. Jest to trochę samolubne myślenie, ale no, jakby no, trzeba szukać wszędzie pozytywów, tak? A z drugiej strony właśnie to, co ty powiedziałeś, a jeszcze z trzeciej strony, z racji tego, że to już nie jest pod prawami Wargamingu, to tym bardziej, czy nie wzrosną na przykład ceny różnych produktów w World of Tanks.
No, mam nadzieję, że Wargaming się skupi na Europie teraz. To już się powtarzam, ale żeby robili takie eventy, co były na rosyjskim serwerze. To w sumie też było na Europie, ale to były na Nowe Jochy i to dosłownie były dwa takie eventy. I można było od Golda wygrać, a na Rosji to jakieś też 4400 i tak dalej można było dostawać.
Słuchajcie, zapewniane są odprawy i jak najszersze wsparcie dla pracodawców dotkniętych zmianami. Pomimo istoty tej decyzji Wargaming jest pewny swojej przyszłości i zobowiązujemy się dostarczać naszym graczom wysokiej jakości gier. No bo, słuchajcie, tak jak tutaj napisali, decyzja o odejściu w ogóle od Rosji i tak dalej, to jest mega wielki cios dla Wargamingu, nie? To jest, no kurde, to jest mega wielki cios. To nie zmienia faktu, że trzeba trochę się pośmiać. <laughs> Trzeba się trochę pośmiać, więc pójdziemy w komentarze. Bo na pewno ktoś tutaj jest.
O nie!
Jest.
O już, zaczyna się!
Lesta Studio 2011 należy do Wargamingu. Daliście biznes spółce córce i wymywacie ręce? Panie Roman, nie, ponieważ ta, jak to napisałeś, córka spółka już nie jest Wargamingiem powiązana, jest totalnie odcięta. Ta, pierdu, pierdu, taki git, to wciskajcie, ale nie na...
<laughs>
Przestańcie oszukiwać graczy! <laughs> Nie ustawiajcie bitew, bo robicie jeden wielki wał na bitwach. O kurde. <laughs> Tylko że Tifo ustawiacie bitwy. <laughs> Patrząc na to, co ruskie robią na Unii Europejskiej. Co to jest?
What?
Ukrainie raczej.
Ukraina? Nie wiem, kurwa, Paweł Grzegorz. Jeszcze ma dwa imiona zamiast nazwiska.
<laughs> Idiotyzm ciąg dalszy?
Idiot.
Ale co? <laughs> Czemu? W sensie...
Słuchaj, są w Rosji i w Mińsku, kurwa źle, wspieracie Rosję, skurwysyny najgorsze.
Tak. Tak.
<laughs> Odłączają się, wypierdalają stamtąd, odbierają sobie kurwa największy rynek, jaki mieli w tej grze, największe źródło zarobku, ale kurwa Pablito Pablo pisze, że idiotyzmu ciąg dalszy.
Tak.
No ja pierdolę.
<laughs>
Skąd się biorą kurwa tacy ludzie?
To jeszcze nerw dla ruskich OP. <laughs> Wycofać ruską linię! Tak! Wstawić ukraińskie czołgi!
Nie, po prostu
<laughs> Te ruskie... Zajebane przez Romów! <laughs> Zrobić linię z tego! Traktor będzie na pierwszym tierze.
nie robić nic z rosyjskimi czołgami, tylko kurwa zmienić flagę na ukraińską.
<laughs> No nie! Pytanie, co to oznacza na przykład dla ludzi posiadających konto na serwerze RU. A to jest trafna uwaga.
No, zostaną po prostu. Zostaną te konta.
Tak, zostaną, ale zauważ, jakie rzeczy dzieją się na serwerze azjatyckim, czy tam chińskim, tak? Ogólnie rzecz ujmując, pod tą firmą Kongsfong całą.
No tak, no ta firma.
Bardzo ciekawe jest to, bo tam jest na przykład WTOF 100 dalej dostępny, tam jest typ 59 Gold normalnie dostępny, czy zwykły typ. Są naprawdę różne rzeczy, czy tam nawet loterie jakieś na ich stronie głównej. I to tak odbiega totalnie od WOTA europejskiego, ogólnie World of Tanks, że to jest... Jestem ciekaw, jak pójdzie ta firma, w którą stronę. Czy też tak strasznie pod hajsiwo jak właśnie Kongsfong, czy bardziej będą kopiować to, co jest na europejskim serwerze na przykład. Nie? Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Wydaje mi się, że tak. Jeśli będą robić jakby swojego WOTA dalej, no to kto będzie się na to godził, to zostanie, a kto nie, no to z Rosji będzie grał na Europie. I tak spora część graczy z Rosji gra obecnie na Europie.
Z VPN-em. Wargaming okrada i oszukuje swoich graczy, starych graczy z 10-letnim stażem. Bezczelnie okrada i nie jest w stanie do końca sprawy rozwiązać. Złodzieje i oszuści.
Gdzie jest Krzyż?
Złodzieje! Gdzie jest gold?
<laughs>
Zobaczmy sobie jeszcze, czy na przykład... O! Prezenty w grze. Dobrze, zacznij pancerną podróż z zestawem darmowych prezentów w grze. Łap swoje darmowe łupy i dołącz do zabawy. Czołg premium drugiego poziomu. Ej, mój ulubiony. <laughs> 3 dni konta premium. Dołącz do ponad 160 milionów graczy z całego świata. Wydaje mi się, że po tej akcji to może z 60 <laughs> milionów.
10.
Do 10.
Karabin maszynowy World of Tanks. To jest najważniejsze pytanie.
Ciekawe, co będzie z Alą.
To jest najważniejsze pytanie. Chuj w tych graczy z Rosji, chuj w to wszystko. Gdzie jest pani Ala i dlaczego jej nie ma i co z nią będzie?
Gdzie jest pani Ala? Jest, Iwo. Dał posta 2 godzinki temu. WG oficjalnie kończy swoje interesy w Rosji i Białorusi. Co tam ludzie piszą ciekawego?
Ta gra jest martwa.
Gierka komputerów?
To ta gra kurwa już umiera z 10 lat. Ta gra
Ta gra jest martwa i straciła większość swojego
Player base'ów.
player base. <laughs> Przepraszam, jestem po robocie zmęczony. Przez swoją głupotę. <laughs> Gdybym dostawał złotówkę za każdym razem, jak słyszę, że ta gra jest martwa, umiera, to wylegiwałbym się już na Majorce przez całe życie. +2 dla Iwo, +2.
+1.
Jeszcze powinni usunąć wszystkie ruskie czołgi, od razu by się lepiej grało. Czemu Norbert Gierczak? <laughs> Co tu robi Disu?
<laughs> Dis. Idź nagrywać lifehacki, orku.
Powiem wam, wymaga to trochę wysiłku.
O kurwa, monitor się rozjebał.
Nikt nie zamyka serwerów, tylko zmienia się ich właściciel, czyli jednak nie będzie tak, że na przykład będzie więcej EU na przykład, czy coś tego typu, nie?
Sadek dla EU3.
Sadgę. <laughs> EU3 to w ogóle jest. Znaczy on jest, ale go nie ma, to jest najlepsze w ogóle.
<laughs> Przywiozą go w walizce.
<laughs> Czytając komentarze doszedłem do kilku wniosków. Ludzie nie umieją czytać ze zrozumieniem. Wszędzie doszukują się teorii spiskowych, to przede wszystkim chyba. Mamy 2022 rok, a ludzie dalej uważają, że Wargaming pieniądze spadają z nieba i że płacenie na grę to przestępstwo. To jest w ogóle...
Witamy w społeczności World of Tanks.
Naprawdę, to jest przykre, nie? I nie da się takim ludziom tego wytłumaczyć, bo od razu powiedzą, że oni są starsi, najczęściej, i że oni lepiej wiedzą, bo przecież starszy zawsze lepiej wie, nie? Ale jak przyjdzie co do czego, że się laptop spierdolił, czy w tablecie się coś posrało, to ej, chodź mi tu zrób, bo się coś zepsuło. Samo się zepsuło oczywiście. Co naklikał, gówniorzu?
Bo nie wytrzymam zaraz! Coś zrobił z tą maszynką!
Odnosi się do punktu trzeciego, zaglądają ludziom do portfeli, to jest też XD. <laughs> Uważają, że ich zdanie jest najprawdziwsze, a każdy, kto chce z nim wejść w merytorykę, dyskusję i przedstawić swoje zdanie, jest kłamcą i złodziejem, ogólnie wyzywają taką osobę.
Jeszcze ruską onusą jesteś, jak się nie zgadzasz z prykiem. On wie.
Jesteś ruską propagandą, jesteś szpiegiem ruskiego wywiadu jak Multi w momencie, kiedy się nie zgadzasz z nim.
<laughs> Białoruski szpieg.
<laughs> Nie, ogólnie rzecz ujmując, tutaj Mateusz chyba trafnie wszystko wypunktował, naprawdę. Ja nie, słuchajcie, nie myślcie, że uważam, że wszyscy starsi ludzie, tak, ode mnie tam 30 wzwyż, to wszyscy są takie pryki, które piją se żubra na kanapie, pieprzą od rzeczy i uważają, że zawsze mają rację. Nie, ale dobrze wiemy, że zawsze tych najbardziej takich, ci najbardziej, jakby to powiedzieć, skrajni, są najczęściej wytypowani do tablicy, tak to można powiedzieć? Po prostu najbardziej się ich słyszy, tak? Przez co no powstał sama nomenklatura husarzy i tak dalej, jak to widzicie. I ja myślałem, że to już naprawdę nie ma czegoś takiego jak husarstwa, bo nie mówię, że ze względu na mnie, ale ogólnie społeczeństwo World of Tanks te takie, no, wszyscy wyparli to wszystko, ale to dalej jest. I to doskonale widać po dzisiejszej sytuacji w World of Tanks.
Oni i tak będą pierdolić przez cały rok o złodziejach, o szpiegach białoruskich, o oszukanej grze, a na święta i tak 8 stówek na paczki wleci.
Czy masz coś na koniec, Filip, do powiedzenia i pożegnania się widzom?
Bagno.
Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w przyszłych filmach na moim kanale. Znaczy na moim kanale.
Żegnam.